Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj muszę wymurować tutaj taki kanał na kable i na rury, ponieważ została to taka sytuacja, że zostały rury na wierzchu i trzeba coś z tym zrobić. Teraz pokażę Wam, o co chodzi. A chodzi tutaj o to, już tutaj sobie narysowałem linię na dole, jak i po bokach. Tutaj nie widać, bo akurat w fugę wchodzi ta linia. Muszę to tak zrobić, żeby było jak najmniejsze po prostu. Będę murował gazbetonem piątką, 5 centymetrową. Tutaj także mam linię, jak widać. No i muszę po prostu zamurować ten kanał. Są tu kable, rury i idą do góry. Teraz muszę sobie to jeszcze zabezpieczyć tutaj folią, taką budowlaną, żeby po prostu nie pobrudzić tej posadzki. Ona jest teraz zakurzona, ale nie może być tak, żeby była na przykład nachlapane klejem czy zaprawą. Więc zaraz to zrobię, żeby tutaj nie napaskudzić. Tak sobie zabezpieczyłem. Trochę oczywiście od linii, żebym widział tę linię. Jak się trochę przy krawędzi zabrudzi, nic nie szkodzi. Teraz mogę chlapać klejem na wszystkie strony świata i będzie zabezpieczone po prostu. Posadzka jest trochę krzywa, szczególnie od strony ściany, w tym kierunku, od ściany w prawo. Dlatego będę musiał sobie to wyrównać albo zaprawą, muszę zobaczyć, czy w ogóle mamy zaprawę, albo zrobię po prostu taki tęgi klej, żeby jakoś to wyrównać. Wolę na zaprawę, bo zaprawa szybciej ściągnie i będę mógł zaraz dalej murować. No a klej wiadomo, trochę potrzebuję, żeby ściągnąć. Cienka warstwa wysycha szybko, gruba niestety nie. Ok, idę mieszać sobie klej lub zaprawę. Klej już mam, jak mówiłem, trochę bardziej tęgi niż normalnie do murowania, żeby położyć pierwszą warstwę. Jednak nie znalazłem zaprawy, muszę położyć to na klej. Tutaj kolega mi już przynosi bloczki, bloczki piątki. Potrzebuję jakieś 12 sztuk, żeby dojść do góry całych, a resztę wszystko muszę dociąć. Niestety, tak jest. Teraz pokażę Wam trochę, jak tutaj muruję. Na bloczek sobie muszę nałożyć. Najlepiej, żeby za dużo nie naświnić. Z tej strony, gdzie dojdzie do ściany, i od spodu też sobie już tutaj razy nakładam, żeby nie usmarować posadzki. Przykładam, dociskam.
Trochę krótszy. Gdzieś tu coś tu mi podeszło. A, jakiś paproch. Zbieramy. I jeszcze raz. Najlepiej jak go dotknę trochę. Tak zrobię. Idę go lekko strugnąć, bo jeszcze sprawdzę, jak on tutaj mi leży. No niestety, bez zaprawy to nie jest aż tak łatwo na ten klej. No nie jest aż tak tragicznie. Ale ja jednak sobie to tutaj go podetnę, bo mi tutaj odchodzi za mocno. Pierw go tutaj ciapnę. Najpierw. Mówię pierw. Chyba trzeba mówić najpierw. Ok, idziemy ciąć. Kannst du mir sagen, paar auf 24?
War 24, ja.
Hm. Kann auch ein bisschen weniger sein wie 24.
Wie bitte?
Kann auch ein bisschen weniger sein wie 24.
Was soll ich sagen? Ich mache Punkt direkt und 24 automatisch 24 sein.
Das muss ich ein bisschen kürzer machen, weiß nicht warum, aber passt nicht. No i tak, jestem z powrotem. Z powrotem jestem. Na zewnątrz świeci słońce. W środku jest tutaj cień. I tak muszę z okularami. Raz na głowę, raz na oczy. Dobra, teraz tu jeszcze trochę dam więcej, bo mi to uciekało w dół z tej strony. Jak już mówiłem, na zaprawie będzie, jest łatwiej. Nie będzie, jest łatwiej. Ok, teraz zbieram sobie nadmiar tego kleju, który mi wyszedł. Tutaj trochę. I tu. A teraz sobie ułożę ten długi, to mi się już złapie jakiś kąt i będzie dobrze. Aha, jeszcze tutaj miałem sprawdzić, jak mniej więcej to wygląda. Teraz tu jest za wysoko, ale sobie docisnę. I już ładnie poszło w dół. Jeszcze troszeczkę, ok. I tu do linii. Pierwszą warstwę najtrudniej ułożyć. Tak to robimy. Teraz biorę cały bloczek i sobie też go przesmaruję. Normalnie wiadomo, zaprawę się daje tutaj na dół. Układa, ale ja właśnie nie chcę za bardzo nabrudzić. Daję sobie od razu tutaj na bloczek. Tak. Jest ładnie i pięknie.
Dobra. Właśnie rzuciłem teraz kielnię tak odruchowo na posadzkę. Dobra. Tu mamy linię, tu mamy. Nie jest źle. No, mógłby być lepiej. Upsa. Gumowy młotek by mi się przydał. Gdzieś jest, ale trzeba jeszcze go przynieść. Okej, nie jest źle. Fakt, że mi się z tym nie zgrywa, ale to mam taki gruby klej, że na kolejnej warstwie wszystko wyrównam. No niestety, nie ma zaprawy. Na klej jest ciężko ułożyć. Ale jak nie ma się tego, co się lubi, to się lubi, co się ma. Dobra. Tutaj tylko taka wąska szczelina mi wyszła, no ale co? Muszę dociąć, inaczej nie rady. 2,5 cm i to dociąć. Warte kurz. Ich brauche nur 2,5 cm. Dann kann ich weitermachen.
Egal.
Danke. A chodzi tutaj o ten kawałek, który wejdzie w tą szczelinę. Ta kielnia chyba w ogóle mi nie będzie potrzebna, bo piątkę ciężko będzie smarować tak wąski bloczek szerszą kielnią po prostu. Tak. I teraz to wciśniemy sobie. Kleju daję trochę więcej, żeby oczywiście mi trochę wyszedł. Okej, weszło, weszło. Nadmiar zbieramy. Tak jak tutaj. Teraz zobaczymy, czy mamy jakieś tam piony, poziomy i inne rzeczy. Odwrotnie. Proszę pana, odwrotnie. Tak. I to już by było, nie byłoby źle. Z tej strony. Też nie jest tragicznie, aczkolwiek może być lepiej. No już jest dobrze. I jeszcze tutaj przód. Tu nie jest dobrze, ale będzie dobrze. Tak.
Teraz jest lepiej. Teraz jest też nieźle. Okej, teraz sobie chyba przykleję ten duży tutaj i dopiero włożę środek. Że będę wiedział na pewno, jaką długość potrzebuję. A jak już później pójdę sobie trochę w górę, to już zacznę normalnie murować tak jak należy. Dobra, teraz to sobie mogę nakładać klej w tym miejscu. Bo ten bloczek tutaj, jak widać, jest trochę niżej. No ale cóż, beton jest trochę krzywy, posadzka, bo tutaj było dolewane betonu. Po prostu ten otwór w stropie był zalewany, jak już hydraulicy ułożyli swoje rury i elektrycy kable. Wtedy my żeśmy zabetonowali to, jak zawsze. Zresztą. I tak. Tak, gumowy młotek tu się przyda. Nic na siłę, wszystko młotkiem. Nadmiar zbieramy. Zobaczymy, jak to tam wygląda. Tu jest dobrze. Tu jest też dobrze. A nawet bardzo dobrze. Kannst du mir jetzt sagen mit, ich glaube, zwei Stück. Mit. Am besten 19. 19, ja. Teraz na 19 cm mi tutaj wejdzie. Klej chyba jednak zostawię taki tęgi, bo po prostu będzie mi łatwiej murować. Przynajmniej na początku. Aż wyjdę z tych krzywizn, tam gdzie jest niżej, wyżej i zacznę normalnie murować, wtedy sobie ewentualnie zrobię rzadszy. Ale chyba tylko trochę rzadszy. Zobaczymy, jak mi będzie dobrze szło, to nic z tym robił więcej nie będę. Teraz on mi dotnie na 19. Zobaczymy, czy tu też będzie pasować na 19 też. I tutaj ta reszta jest 12,5 dokładnie. Idę sobie dociąć na 12,5. Dobra, to za chwilę Wam pokażę, jak tam wygląda to dalej. Teraz to wygląda tak.
I jakąś chwilę później tak to wygląda. Mam ułożone 4 warstwy. Dopiero teraz można powiedzieć, że mam to równo, wyrównało mi się wszystko. A tak to wygląda z daleka wszystko. Może wejdziemy jeszcze kawałek, tam będziecie widzieć, o co chodzi. Jest wysoko. Później będę musiał użyć aż tak wysokiej drabiny, żeby zejść na samą górę. Tam na górze będzie dużo docinania. Muszę tam pomiędzy tymi rurkami jakoś się przedostać i jakoś to zamurować. Do tego jeszcze wysokość. Nie to, żebym bał się wysokości, ale po prostu niewygodnie. No. Do tych 6 warstw powiedzmy muruje się wygodnie, nawet do 5. Szósta już jest ciężko. Jeśli chodzi o grubsze bloczki w tej sytuacji, to nawet 7 nie będzie problemu. Ale tak jest właśnie. No, tak to wygląda w środku. W sumie nic nie widać, jest ciemno, czarno. Także wyrównałem to wszystko jakoś, bo nie miałem właśnie na samym dole zaprawy, żeby to ładnie w poziomie zrobić. A na kleju tak to wygląda. Dobra, ale w każdym razie już jest wyrównane, teraz jest mi pójdzie dużo, dużo łatwiej. Tutaj docinam. Mam piłę taśmową. Tam znany Wam już kolega musi coś tam rozszalować. Jest dzisiaj dość spory wiatr, więc drzwi trzaskają. A tędy wchodzę. Sobie wchodzę. Po schodach muszę niestety. Muszę coś cięższego postawić, żeby te drzwi tutaj mi tak nie trzaskały. Puste wiadro jest za lekkie. I właśnie, tutaj wchodzę. Tu jest ta łazienka, która już jest dawno skończona. A to jest moje stanowisko pracy. I właśnie sobie docinam, teraz wiem jaki potrzebuję wymiar. Docinam sobie większą ilość bloczków, żeby tyle nie chodzić. Muszę sobie po prostu ich więcej zrobić. Już teraz tą ilością tutaj powinienem zajść kawałek za połowę. No. Także będę zdawał relację. I jeszcze raz może krótko jak to muruję. Jak już mam docięte bloczki, idzie to trochę sprawniej. Rękawiczki, bo klej wiadomo wysusza dłonie. Później skóra tutaj pęka w tych miejscach. Przynajmniej w moim przypadku tak się dzieje. Ok, to mamy tutaj ten na 19.
Smarujemy. A nawet nakładamy klej. Tak. Zbieramy. Przykładamy. Tutaj mam linię, więc nie muszę za każdym razem sprawdzać, czy jest w pionie. Później sobie dopiero sprawdzę, zanim jeszcze klej ściągnie. Z tej strony tak samo. Klej. Najpierw trochę więcej, później zbieram nadmiar. Tu też mogę posmarować. Nałożyć, posmarować. Ok. Młotek gumowy trochę dobiję. Zaraz lepiej łapie, jak jest dobite mocniej. Normalnie nie trzeba tego robić. Ale że mi trochę szybciej chwyciło. Im kleju jest mniej, tym szybciej ściąga. Im więcej, im tężejszy, tym dłużej. Tutaj może trochę jest wyżej. Ok. To nie jest aż tak istotne. Dobra, teraz biorę duży. Cały. 60 cm ma dokładnie. 60, 25 na 5. Tak, nakładam klej. Teraz jeszcze z tej strony. Tu mogę sobie w ten sposób nałożyć. Ciach i prach. I dociskamy. Pierw tak, żeby pasowało, a za chwilę poziomicą. Nadmiar kleju zawsze zbieram, żeby sobie nie wybrudzić poziomicy właśnie. Z każdej strony. Szybko sobie sprawdzę, czy jest pion. Tu jest pion bardzo ładny. Tutaj była linia na ścianie, także musi też być. Troszkę może wysunąć. Ok, też jest. Z tej strony w sumie na rogu powinien to sprawdzić, ale najpierw muszę dociąć to, co mi brakuje. Jetzt habe ich keine Zeit. Was willst du? Ja.
Sorry.
Was willst du von mir?
Dann mach mal Pause, verdammt.
Wegen?
Pause?
Um 11.
Oder wann?
Keine Ahnung, warte mal, muss ich für nächste eine Steine machen. Teraz kolega mi tutaj gitarę zawraca, żeby zrobić przerwę, a ja chcę domurować to do końca. Znaczy do końca, chociaż tą warstwę. 13. I lecę dociąć 13. To za chwilę wracam.
13 ustawiam. Trwało to chwilę. Kilka sekund chyba. Tak szczerze. I znowu tu nakładam. Tu już mam, nie mam nałożony klej, bo w sumie nie nakładałem go na dole, tylko od razu na bloczku. Tu. I teraz tu. Na całość, żeby było ładnie, żeby to trzymało, bo to piątka gazbeton to musi dobrze trzymać, żeby się to nie rozleciało. Tutaj będzie, tu jest pomieszczenie przemysłowe, więc prawdopodobnie wózek widłowy będzie jeździł. Także jak w to przywali, to i tak to nie ma. To nie wytrzyma. To musiał być beton, tak jak ściany dookoła, żeby wytrzymało. Ok, teraz muszę troszkę odjechać do pionu. To bym mógł lekko dobić. Poniżej. Bo mi się brzuszek zrobił. O, teraz już jest dobrze. I tu musimy odejść, żeby był pion. Tutaj dojść, tu jest linia. Tu jest linia i tu jest bardzo ładnie. Tu jest też ładny pion. I jeszcze tak sprawdzimy, czy wszystko gra. I jeszcze u góry. I też wszystko gra. Ok. Tu muszę troszkę wysunąć tego, którego wcześniej dałem. Już trochę złapał, muszę powiedzieć. Trzyma jak wściekły. Jest. Jest. I tutaj jest także. I tutaj jest. Wszędzie trzeba sprawdzić sobie, bo to wiadomo. Piątka to trochę pływa. Dobra. Jak będę już na samej górze albo kawałek dalej, znowu pokażę i jak to wygląda. Po jakimś czasie już wygląda to tak. Mam już ile? 9 warstw. Zaraz będzie 10. No jeszcze parę. Na końcu trochę. Trzeba pokombinować.
Przedostatnia warstwa. Ostatnio będę musiał już na wysokość też dociąć. Idziemy na drabinę. A tutaj takie rzeczy. Muszę to jakoś powycinać, podoklejać, trochę pofisiować, żeby to pasowało wszystko. Z tamtej strony nie ma w ogóle problemu, bo tam nie ma żadnego tutaj, jakby to powiedzieć, żadnego uchwytu po prostu. Tu jest ten uchwyt, który trzyma właśnie szynę od bramy. I jest właśnie taki problem, że trzeba wyciąć po prostu. A tutaj Wam pokażę piękne rzeźbienia. Dobrze, że to jest w ogóle gazbeton, to jest łatwo wyciąć. A i tak trzeba się pobawić. O, tutaj też już nie widać z góry. Pod skosem, bo te ramię tutaj idzie pod skosem. No i staram się tak, żeby jak najmniejszy otwór został do zarzucenia. Chociaż myślę, że to zapiankuje w ostateczności. Dobra, kleję, bo zaraz fajrant. I tak wygląda to w ostateczności. Jest równo, pianką uzupełniłem na samej górze. Trzeba będzie obciąć, jak wyschnie oczywiście. I tutaj z tej strony. I jeszcze z daleka pokażemy, jak to wygląda. Tak to właśnie wygląda. Taki kanał sobie powiedzmy, zabudowa. Na dzisiaj to już tyle. Skończyłem przed fajrantem. Jeśli film Ci się spodobał, łapka w górę, wciśnij także dzwonek subskrypcji. A my widzimy się już wkrótce. Cześć!